Zacznij biznes online. Coś, co da ci możliwość pracy z każdego miejsca na ziemi, żebyś miał tą finansową i geograficzną niezależność. Nie musisz zarabiać od razu 100 tysięcy miesięcznie, ponieważ wielkie biznesy, dobre biznesy, stabilne biznesy buduje się miesiącami, a nawet latami. Jeśli masz chociaż trochę pieniędzy, odwiedź różne kraje, pozwiedzaj. Nie siedź zamknięty w jednym miejscu, ponieważ ograniczasz swój potencjał. Nie możesz być przywiązany swoją finansową przyszłością do jakiejś lokalizacji, a przede wszystkim nie możesz być przywiązany do jednego miejsca. Zobacz, co się stało w Los Angeles. Wszystko się spaliło w pizdu. Gdy dzisiaj się pakujesz i wypierdalasz do innego kraju. Startujesz sobie od nowa, czy kontynuujesz swój biznes w innym kraju. A to jest najgorsze, co możesz zrobić, bo sam po prostu siebie wieszasz. Sam wieszasz swoje ambicje i twoje ambicje umierają. Twoich celów nigdy nie kończysz, nigdy ich nie realizujesz z tego względu, że ogranicza cię twoje obecne życie. A twoje obecne życie ogranicza cię tylko dlatego, bo podjąłeś takie decyzje. A dlaczego podjąłeś takie decyzje? Bo ktoś prawdopodobnie ci wmówił. Bo każdy z nas ma wielkie ambicje, ma wielkie cele. To dlaczego tylko garstka je realizuje?